Hejka, witam was na kolejnym moim odcinku. Nie było też dawno odcinków, więc no wiadomo, czasem się ma ważne i ważniejsze rzeczy, ale witam was. Dziś przyszła paczka od oglądającego mój kanał widza Pająk, ale nie ma prawdopodobnie swojego kanału na YouTube, ale tylko ogląda pewnie. Pozdrawiam cię, kolego. Miała być paczka. <laughs> Dzięki wielkie. Przyszła paczka, ale zobaczcie, jaka wielka paczka. <laughs> Ale jakaś paczka przyszła. <laughs> Ale super, super. Podwyższymy. Paczka jest. <clears throat> Ktoś tam pisał, że coś tam ma mi wysłać, ale co on tam wysłał z piwnicy, to nie wiem, ale dziękuję ci, kolego. Jakbyś miał swój kanał, to bym wstawił twój link, ale dziękuję ci. Nazwę ma Pająk, tak ten. Jakie on tutaj wysłał dobrości, nie wiem. Coś pisał, że coś z piwnicy, ale <laughs> jest teraz odcinkiem tego, odcinkiem, <laughs> sponsorem tego odcinka jest Pająk. Coś ten tam pająk tam utkał w tej naszej. <laughs> O, to nie skrzynka, to jest taka skrzynka na, na różności. O, skrzyneczka się przyda. Uuu, panie kolego, żeś pan, pan kolega zasalał chyba. Po kolei. O, coś będzie w środku, pewnie coś. Oj, muszę przerzucać to do mojej innej skrzynki. Płytka. O, tak będzie wyglądało lepiej. Milbera będzie. Dzięki ci, kolego. Ha. Milbera piękna. Coś pisał, że to będzie z jego piwnicy, jak się nie mylę. Jak miał będziesz oglądał, to potwierdź się to. Twój depozyt z piwnicy jakiś. Ale kurczę, panie kolego, zaszalałeś.
Masakra. Dziękuję jeszcze raz i naprawdę dziękuję. Będzie drucik jak Milibera piękna. O, się cieszę. Aha. Pięknie, dziękuję. Różne takie widzę wiatraczki. To się wszystko będzie przerobione. O, światełko jak zwykle. Piękne. Śliczne rzeczy. Normalnie już powolutku poodcinamy. O. Druciki eleganckie. O kurczę. Takie to się wszystkie będzie obierać. Tu widzę kolejna. Mm-hmm. I takie kabelki wtyczuszki widzę. I antenowe. Da się wszystko przerobić. Ojej. Uwielbiam takie tematy. Kabelki antenowe. Sprawdzimy, bo niektóre te antenowe tu mają metalowe. Ale to nic. To nic. A akurat stuprocentowa miedź. Normalnie jestem pod wrażeniem. <laughs> Oszalał ten kolega. Co on tu jeszcze tu powysyłał? O, będzie aluminium. Super. To będzie wszystko na boku do innej kartona. Co on tu jeszcze powysyłał? O matko. Jakieś pompy. Pompy różnego rodzaju. Nie wiem, co to jest. To będzie chyba od jakiegoś zaparzacza. Jak zwał, tak zwał. Będzie złomik, aluminium, kabelki, silniczki może jeszcze jakiś. Super sprawa. Dobra, jedziemy dalej. Po kolei. Kolejny Milibera. Drucik. Jak Milibera. Pięknie. Antenowie. Piękne. Tu jakieś pod zespoły chyba. Nie wiem, co to takiego dziwnego komputerowego. Będzie płytka, aluminium, kabel. To co najważniejsze, miedziucha. O kurczę, co on tu nawysyłał? Cuda nie z widys. Zasilacze. Mhm. Też uwielbiam temat zasilaczy. Od antenowe, Wi-Fi. Jakaś klawiaturka Logitech. Nawet wygląda jak elegancka, coś tam. Super. Coś laptopowego widzę. O, temat miedziuszka. Aluminium będzie. Fajny temat, miedziowy. Mhm.
Klawiaturka. Jakiś pewnie rozgałęźnik. Tru antenowy. Mhm, będzie temacisko. Troszkę złomiku, troszkę kabelków. Będzie super. Pewnie lampa anteno, lampa antenowa, sorry. Domowa zerwana. Żona będzie zła, jeżeli jest. Nie no, się śmieję, żartuję. Co tu jeszcze ten pan kolega miał? Po kolei. Telefon Gigaset do kolekcji telefonów. Dzięki. <laughs> Silniczki, jak najbardziej. O, tu widzę coś, może być mosiężnego. Koleżanko i kolego, dziękuję ci. Jakaś przedziwna ładowarka. Zaraz sprawdzimy, może nie działać. A czasami. A, jest coś jakiś L C D. Ładuję. <laughs> Dzięki. Co tu jeszcze mamy? Co my tu mamy? Co to jest? Powerbanczysko. Fajny. <laughs> Nie gadaj, że działa. Działający chyba sześćdziesiąt sześć procent. Sprawdzimy w domu. Hmm. Nie wiem, co to jest. Coś takiego. Peak meter. Nie wiem. Dziwne. Sprawdzimy to. Tu takie praktycznie jak nowa, prawie tylko pęknięte tu. Nie wiem, co to jest. To jest jakiś, no to strój taki, no ale widzę, że, że może czasami, może nie musi. A, spoko. No nic. Płytki różnego rodzaju widzę. Jakaś M P.
<clears throat> M P trójeczka do kolekcji. Kurczę, kolega mi tyle wysłał cudnych płytek, że teraz muszę sobie to poprzekładać. Telefon Nokia E pięćdziesiąt dwa, miałem taką E pięćdziesiąt dwa. Karta jakaś. Zaś ten. Niektóre rzeczy widzę są w fajnym sprawach. Trzeba to pozostawiać te niektóre te rzeczy, bo przeglądam. Kolejna karta. Jeszcze raz Ci bardzo, bardzo dziękuję. To spokojnie przeglądniemy. Taką E pięćdziesiąt dwa miałem. Taką miałem E pięćdziesiąt dwa. Mhm. Mhm. Widzę płytki. Płytki różnego rodzaju. Też jakaś klawiaturka Logitecha. O kurde, tak jakieś serwisowe. What the fuck. Pilotów też widzę mnóstwo pilotów. Jakieś różności. Philips, telefon. What the fuck. Mhm, piękne rzeczy. Tu kolejne coś takiego. Wow. Chyba kolejne, no. Albo mi się pomyliło? Nie, nie. Jeszcze jedno coś tu jest. Widzę latarków, lampków. Też lampeczki jakby nieużywane. Mhm. Ja kręcę. Serwis chyba kolega miał. A to co to jest? Baterie jakieś? Nie ładuje, ale nie wiem co to jest. Tak jest, z takim czymś to będzie jakieś... Pewnie jakieś baterie, coś pisze, nie ładuje. Ciekawa. Ciekawy temat. Kolejna taka. O kurde.
Telewizja na kartę. <laughs> Różne takie różności, różne takie. Ja kręcę. Coś Alcatel on tuch, coś wygląda, jakby to był chyba jakiś, nie wiem, mm, nie wiem, po prostu nie wiem, nie będę się udzielał, bo nie znam się na tym. Będzie miedziuszka. Ja kręcę. Różne karty. Cuda niezwykłe, piękne to. Kolejne. Piękne. Normalnie. Dziękuję ci, naprawdę. Dziękuję. Paczka naprawdę zacna. Miedziuszka. Miedziuszka. Kolejne coś. Kolejne takie samo było. Zostawię sobie to. Bo to różne jakieś karty. I tyle jeszcze zostało. Jak... Dziękuję ci bardzo. Ja też ta widzę tele od telefonu. Pilotowe od pilotów. Tu są takie. Tu są, o kurcze, telefoniczne. Tu też jest jakieś komputerowe widzę. Mhm. T P-Link. O, jakaś O kurczę. Super, naprawdę paczka bogata. O, taka H D M I z takim krótkim tym. O, też można sprawdzić, przyda się. Naprawdę. Paczuszka zacna, naprawdę. O, będą super. Ja pikole, naprawdę ci dziękuję, pająk, za tak zacną i bardzo ciężką paczuszkę. Super, naprawdę ci dziękuję. I co? Dziękuję ci jeszcze raz. Widzisz, jakbyś miał swój kanał, to bym ci ten... Ale to nic. <laughs> Jak się wam odcinek podobał, to zostawcie łapkę w górę. Co tam jeszcze? Subskrypcję, komentarz. Co myślicie o paczce od pająka? I... O, ładuje elegancko. Subskrypcję, komentarz, co myślicie o tych płytkach i tych rzeczach od pająka. Dziękuję ci, przyjacielu. Jestem ci bardzo, bardzo wdzięczny. Jak wam się odcinek podobał, to wiecie co robić. Do następnego, koleżanko i kolego. Trzymajcie się.